I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident.
Hejka, witajcie na kanale Ami Medi. Dzisiaj, jak widzieliście po tytule, będę wam pokazywać moje te pet shopy tam, te co były też na okładce. No, dostałam je na święta i okazało się później, że ten jeden zestaw to jest z drugiej serii, z siódmej generacji. I ja jeszcze w ogóle nie wiedziałam, że w Polsce jest ta druga seria. Się tak cieszę. No. Chcę uprzedzić, że ja już te pet shopy otwierałam wcześniej. Teraz będę wam tylko pokazywać je i jeszcze tam otworzę tam, żeby wyciągnąć je z tego. Ale już tam wszystkie te sznureczki, to wszystko jest wyciągnięte. To no, do nagrywania. Tak się prezentują obydwa zestawy. No i chyba najpierw otworzę ten, bo jest mniejszy. To dobra, to sobie położę to tak, żeby to miało miejsce. No i to jest ten zestaw i on jest z siódmej generacji i to jest seria pierwsza, więc no cute to jest. Tylko ta małpa tutaj spada, bo już wcześniej ją wyciągnęłam i teraz spada ciągle. Nie wiem, jak to postawić, żeby było widać w ogóle wszystko. No to może tak. Tutaj trzeba pociągnąć. Wiem, że mnie teraz nie słychać, jak to szorpie, tak? Pudełko, takie zwykłe. No i tutaj mam takie pudełko. Już dwa pet shopy wypadły, więc może zacznijmy. Cute. Ale cute. I małpka. Na razie to odłożę i później będę tak wszystko pokazywać. Bo na razie tak bez sensu. Później będę opisywać je. No. Następny to tygrysek. Też cute. To chyba jest jakaś taka Afryka, czy coś takiego. Czy małpy są na Afryce? Nie wiem, nie znam się na tym. No jedno. To jest taki fajny domek. <clears throat> Jest taki cute. Można właśnie jakiegoś pet shopa w tym. No i nie mam miejsca na stole.
No. I tutaj mamy jeszcze taki stoliczek. Drugi domek. I to się łączy z tym. To się takie robi taki duży domek. O. Dobra, zostało nam tylko jeszcze dwa jakieś tam rzeczy. <clears throat> Mam chrypę. Jak zawsze. I to jest bananek. Jest taki cute. I to dla małpki dam. I to ryba. Ale to będzie tak ciągle. Jak nie będę mówiła. Zastanawiam się, jak to wyciągnąć, bo to jest tak, wiecie, głęboko w tym. No i rybka. I to chyba jest dla tego gekona. I jeszcze. I muszę to znowu wyciągać. Kostka. I to chyba jest dla tego tygryska. No i teraz będę o tym mówiła. Dobra, moja opinia jest taka, że dobry zestaw. I teraz będę jeszcze porównywała te różne rzeczy. Na przykład ten stoliczek, czy jest dobry dla różnych kształtów LPS. No i tak w sumie dla mnie. Czekajcie, sobie tak postawię, żeby widzieć. No tak dobrze nawet. Dobrze, mogła tak jeść na tym. Zobaczę, czy w ogóle do tych pet shopów to jest dobre. No, fajnie to wygląda. Małpka. Wydaje mi się, że dla niej mógł być trochę niższy ten stół, bo tak <laughs> warga dostała. To nie wiem. No ale też może być. Na tym siedzi stole. A potem może jest ten, taka ławka. Nie wiem. Ale jeśli jest ławka, to nie być stół, więc to chyba raczej krzesło. Po prostu takie, znaczy nie, stół. Dla tygryska jest idealne. Idealnie jest. Tutaj trochę tak może. No idę jeszcze po inne kształty. Mam tu jeszcze małp, nie, świnię, świnkę. I dla niej to też jest idealne. Idę po jeszcze jakieś inne kształty. Teraz ocena domku. Przyniosłam kilka jeszcze LPS, jakiś szyszylek, koń. Nie wiem, jak to się nazywa.
Jaszczurka, pies collie, dog niemiecki i jamnik. A już short hair raczej. No to najpierw dam szynszylka. No i szynszylek tak, no, nie za bardzo. No ale jak tak oddalić, to chociaż tak o może stać. Następny konik. Dla niego to jest taki trochę niski stół, do kopytka, ale można powiedzieć, że dobrze pasuje. Następny to ten taki piesek. No i tak, no, 10 na 10, pasuje idealnie, ale tak główką tak oj. No ale pasuje, pasuje. No i to raczej nie będzie pasowało za bardzo, bo to jest za mały. Ten gekon. Teraz pies collie. No do niego nawet pasuje. 10 na 10 też. Następny to jeszcze jamniczek. I jamnik. Myślałam, że on jest taki niski, ale to tak pasuje do niego. To jest też 10 na 10. To jest moja ulubiony kształt LPS i idealnie najlepiej pasuje. <laughs> Dog niemiecki. Też 10 na 10, bo idealnie jest. No i fajnie. Dobra, domek jest w ładnych kolorach. Kiedyś, w tym 2028, to był taki jakby domek. I on też był taki sam, tylko nie miał tego z tyłu i on był brązowy i tu miał różowy. Ja taki domek miałam i czekajcie, poszukam go. Znalazłam już. I on już trochę ma zdartą farbę, ale jeszcze się trzyma nawet. Tutaj ma zdartą, tutaj ma zdartą i tu ma zdarte. I no to jest data. Czekajcie. Prawie nie widać. 2008. Hasbro, z Chin, to wiadomo. No i to jest takie same, tylko tutaj nie ma tych dziurek, żeby to włożyć do tego. No i się też łatwo wciąga, ale się zawsze boję, że to wyrwę za chwilę te kulki, bo takie jak zrobiłam. No i podobne. Kształt. Taki sam. Czekajcie, tak sobie przełożę. Tak sobie przełożę i zaraz się to. No mam wrażenie, że to jest większe i to jest bardziej tutaj, to jest takie płaskie, to jest zaokrąglone. Bardziej tutaj na końcówkę. Ale jeszcze to jest właśnie bardzo podobne do siebie. Ej, ale to jest niższe, to jest niższe. To jest ten tak, o i tutaj tak. To jest niższe. Ale to jest bardzo do siebie podobne, bo tutaj ma takie zygzaczki i tutaj też ma takie zygzaczki, więc. Ten drugi domek to jest, szkoda, że tutaj nie ma pomalowany nigdy od środka. No i tutaj jest też takie zygzaczki, żeby pasowało do tamtego. I już tutaj jest pomalowane. Czy trochę tak wyjechane? Nie. Nie widać nawet. O, tak trochę tak. No nie, bo to jest takie. Nie wiem, nie wiem, czy to jest dziurki na okna. No i tak zobaczymy teraz, czy mój największy Pet Shop się zmieści do środka.
I mój największy pet shop to jest dog niebieski i on się tu nie zmieści. Znaczy, jak wejdzie już tam do środka, to się zmieści? Zmieści się. Już do środka może wejść, ale to nie wejdzie tam. Tak jest. I jeszcze koniec sprawdźmy. No i też nie wejdzie. A tygrysek? Tygrysek tak haczy, no. Dobra, bo 2 minuty omawiam trzy prawie jedną rzecz, to teraz dalej idziemy do przedmiocików. Wiem, średnia jakość, ale musiałam tak przybliżyć, żeby to w ogóle było widać. No i to jest taka kostka. Jedna jest cute, widać, że dopracowana. Tu nie ma żadnych takich rysek, ani chyba nie widać takich cięć na tym. Żadnych. Takie. Nie, dobra jest. Polecam. Bananek. Szkoda, że nie zrobili na przykład trochę tutaj jaśniejszego tutaj tego. Nie zrobili jakiegoś jaśniejszego lub tutaj ciemniejsze, czy coś takiego, żeby to się trochę różniło od siebie. Tutaj ma taką ryskę, widać. W plastiku. Ale dobre. Tutaj rybka. Włosy. Ona jest taka przezroczysta, no i ja ją prawie dwa razy zgubiłam, bo była taka na tym stole nie widać tego prawie, w tej podkładce w ogóle tego nie widać. I tak raz mi poleciał na koniec stołu i nie było w ogóle tego widać. No i tutaj fajnie jest, bo tutaj na przykład widać jakieś takie szczególiki. Tu ma oczka, takie zaryski i buźkę nawet ma. I tak ładnie błyszczy. To te rzeczy oceniam. Kostka 10 na 10, rybka 8 na 10 i to 9 na 10. Dalej. No i tutaj jest gekonek. Teraz omawiamy LPS, jakie tam były w tym zestawie. No i mamy małpkę, tygryska i gekona. I wydaje mi się, że one są takie bardzo podobne do tego zimowego zestawu, bo tam był taki jeden mały, taki średni i tam była taki tygrys biały, nie wiem, jak się nazywa, śnieżny tygrys. No i ogólnie to zauważyłam też taki szczególik. Wszystkie mają brązowe oczy. Znaczy ten ma taki rudy bardziej, taki pomarańczowy, ale ten ma brązowe. Ta małpka ma taki jasny brąz. Ona ma taki już pomarańcz bardziej, ale jednak szczegół brązowe oczka. Tak samo jest u tych śnieżnych, tylko te mają niebieskie.
I ten tygrys, ten pomarańczowy, nie jest tygrys w ogóle. No i ten kot z tamtym kotem, to one mają ten sam ślaczki, tylko tamten jest cały biały i ma na przykład tutaj jakby te łapki to nie są takie, tylko one są nadal te całe białe i jeden ma pyszczek taki bardziej biały, bo tamten jest takie jakieś szare, nie wiem, tak jak mój marker taki jeden. No i ma niebieskie oczka i te plamki ma czarne. I tamten chyba nie ma języczka, ale nie jestem pewna. Ale ogólnie one są bardzo do siebie podobne. I ta małpka, to miałam kiedyś taki inny zestaw safari. No i to jest właśnie ta małpka. I z tego zestawu safari to była taka sama, tylko bardziej fioletowa. I ma trochę ciemniejszy kolor oczu, ale ogólnie kształt taki sam. Identyko. No. Dobra, teraz zobaczymy, czy ma jakieś takie dziwne te takie, jak na przykład tutaj takie wyjechane, czy coś jakichś takich wyjechanych rzeczy nie ma. Dobra, i to jest ta małpka. No i ona tutaj ma takie tutaj, widzicie, to wyjechane. Macie trochę tutaj wyjechane. Tutaj też troszeczkę. No nosek ma trochę wyjechany, widać to. Oczka. Sporo osób mówi, że jakby te pet shopy mają takie, że widać po prostu tą farbę, jak takie są kropki na tym. No i tak szczerze, jak się tak przyjrzeć, to można takie coś zobaczyć. Takie kropki. Da się zobaczyć. No ale mi to nie przeszkadza. A tych takich plam nie widać. I tutaj widziałam, że ma dziurkę. W sensie, że ma dziurkę tutaj tą zwykłą, a tutaj ma jeszcze taką, no tą taką, że to ma rozwalone. Ma mocne te takie, te. Ma je mocne. No ale i tak cute i leci do mojej kolekcji. Ma tutaj taką kiteczkę. Ogonek i to jest z gumowej głowy. No, ma gumową. Da się ścisnąć, ale nie polecam. Po prostu ładny pet shop. Teraz idziemy do następnego gekona. Gekon. No, ładny jest. Kolory takie niebieskie. Oczka, test oczu.
No tak, ma trochę te... Też może też być te większe te kropki, dlatego że jak się przybliży, to są po prostu takie kropki. Nie ma włosów na twarzy jednej. No ładne. Ma tutaj takiego pioruna. Często te pet shopy takie na przykład. Kiedyś miałam też taki pet shop, który akurat miał piorun na sobie. To jest, według mnie ten pet shop jest bardzo dokładny. Bardzo sporo ma szczegółów. Na przykład takie większość pet shopów nie ma jakichś takich wielkich szczegółów. Na przykład, że ma tutaj jakieś jeszcze tutaj piorun lub ma tutaj pomalowane. Albo w ogóle ma takie ciapki fajne na ogonie lub innych części ciała. I na włosy ma fajne też. Włosy po prostu to ma fajne. No, fajne. Dziurkę ma. Ma też coś napisane. Czekajcie. 2010? Ej, jak? Czekajcie, no. Ej, jak? On jest z 2010. Jak? Ej, no szczerze. Oni wtedy je po prostu produkowali. Nie znałam wcześniej tego kształtu Pet Shopa. Ale to jest właśnie ciekawe. A małpka z którego roku? Czekajcie, to nie to. Ona nie ma nic napisane, bo ona za mało. Ale tygrysek? Tygrysek też nie ma nic napisane. Czy ma znaczek LPS? Tak, jest. Teraz przechodzimy do tygryska. I polecam. Dobra, jesteśmy przy tygrysku. Tygrysek ma tutaj takie fajne kiełki, ale języczek mógł być bardziej dopracowany. Ma takie ładne ciapki. I to jest też cute, bo takie niektóre te ciapki wyglądają jak takie małe serduszka. Oczy ma takie fajne, pofalowane, jak Eliza. Takie wszu. Tutaj ma takie jakby rzęski nawet, można tak powiedzieć, ale nie wiem. Według mnie to jest naprawdę te pet shopy są bardzo dopracowane. Dlatego, że niektóre właśnie mają takie, że nawet są pomalowane im ciałka, bo miałam też kilka takich różnych, które nie mają pomalowanych po prostu ciałek, że po prostu jest zwykła głowa pomalowana, a ciałko jest w jednym kolorze. Ale to były oryginalne. Ma tutaj ładną taką bródkę. Tutaj ma ogonek. I mój kot tu idzie.
No już nie ma. Łapki mogły być też bardziej dopracowane, bo też widać takie ślaczki. No ale według mnie bardzo ładny kotek. Tygrys, nie wiem, co to jest. Ma znaczek LPS i nic na dole nie ma napisanego i jest dziurka. W dziurce też nic nie ma napisanego. No ale ładne. Polecam. Kieska, pożegnaj się z widzami. Pożegnaj się. Pożegnaj się. Kieska. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i chcecie drugi ten zestaw zimowy. I jak coś, to przepraszam, że nie zdążyłam go otworzyć. No ale 18 minut otwieram ten mniejszy zestaw, to tamten będzie trwał z pół godziny. <laughs> No ale chcecie? To piszcie w komentarzach. Jeśli tutaj jesteście, to piszcie czerwone serduszko. <laughs> Do zobaczenia!